Zamień scrollowanie na działanie. Obserwuj ludzi, osoby, które dają wartość. Oglądaj, słuchaj osób, które dają wartość. Osoby, które mówią o pragnieniach, marzeniach, celach i sukcesie, jak go realizować. Ale też zamień te scrollowanie na działanie. Zamiast scrollować, oglądać głupie filmiki, postaw na rozwój. Słuchaj osób, które są otwarte na rozwój. Zastanów się, to co dzisiaj oglądasz wpływa na twój rozwój, wpływa na twoje finanse. Czy to ciebie rozwija? Kupujemy telefony, komputery do konsumpcji. Tak nauczy, zostaliśmy nauczeni konsumpcjonizmu. Jeżeli chcesz coś zmienić, napisz zmiana, a pokażę ci możliwości, które odmieniły moje życie.